Podkarpackiego. Czas zacząć. Witamy bardzo serdecznie drużyny, które dzisiaj do nas dojechały. Jest mi niezmiernie miło na hali jarosławskiej przywitać zespół zza wschodniej granicy, drużynę Motoru Rok. Duże brawa dla naszych gości. Witamy Futbol Akademii Nisko, LUKS Skrzyszów, B K S Lublin, Motor Lublin. Dojedzie do nas w niedługim czasie, mamy nadzieję, drużyna Awi Świdnik. I witamy dwie drużyny Jarosławskiego Klubu Sportowego, J K S Niebieski i J K S Czarny. Szanowni Państwo, dzisiejsze zawody są organizowane i sponsorowane przez Wojewodę Podkarpackiego, w imieniu której witamy serdecznie pana dyrektora generalnego Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego, pana Marcina Zaborniaka. Witamy również na naszej sali prezesa Jarosławskiego Klubu Sportowego, pana Witolda Rogale. Zapraszam pana Marcina i proszę o uroczyste rozpoczęcie turnieju.
Witam Państwa bardzo serdecznie, a szczególnie witam młodych zawodników, przyszłe kadry naszej piłki nożnej w Polsce. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mogę reprezentować wojewodę tu dzisiaj w Jarosławiu na turnieju o puchar pod patronatem wojewody. Wszystkim życzę udanej zabawy, a młodym piłkarzom zdrowej rywalizacji. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Mamy małe opóźnienie, nie chcemy przedłużać tej uroczystej chwili, dlatego bardzo proszę o pozostanie na boisku drużyny J K S-u Niebieskich i Futbol Akademii Nisko. Te drużyny rozpoczną dzisiejszy turniej. Pozostałe drużyny zapraszam na trybuny, na salę obok. Mam nadzieję, że wszyscy będą się dobrze bawić, czego Wam serdecznie w imieniu organizatorów życzę.